Witajcie moi drodzy, z tej strony wróżka Kalina. Zrobię dzisiaj rozkład z wizją dotyczący nowego roku, a najbardziej skupimy się tutaj na styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Chciałam zaprosić Was na wróżby indywidualne, horoskopy noworoczne oraz do ciekawych kanałów, gdzie przedstawiane są wizje różnych jasnowidzów, kanał SEER Przepowiednie Jasnowidzów oraz Ripsonar News. To też jest taki ciekawy artykuł, też z różnymi opisami wizji osób, które mają przekazy. Także zerknijcie, warto. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zaczynamy! Idziemy do przyszłości. Niech mój Archanioł Stróż połączy się z najwyższymi energiami tego wszechświata. Niech dobre, anielskie energie mi podpowiedzą, co będzie czekać świat, Polskę w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i patrzymy, kochani. Archaniołowie, podpowiedzcie mi, jak będzie wyglądał styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Polsce lub na świecie, jeżeli jest jakiś ważny przekaz. Karta gwiazdy. Hmm. Wzmożone kontrole, słuchajcie. Ale dobra, zobaczymy co dalej. Co nam tu e, Archaniołowie przekazali? Jest parę dosyć e, ciekawych przekazów. Zaraz Wam powiem. Tylko jeszcze się muszę skupić wewnętrznie nad tym, co widzę.
Dobrze. E, więc tak. Na pierwszy rzut oka, co mi się tak e, od razu pokazało. E, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był to rok, e, gdzie było bardzo e, dużo mm, zamieszania, problemów ludzkich. Coś, co się zaburzyło w świecie. I tu jest tak, jak ta karta gwiazdy pokazuje, zobaczcie. dwa tysiące dwudziesty pierwszy odchodzi do przeszłości. Coś się zawaliło w tym roku, tak? E, czyli możliwe jest, że e, takie po prostu nasze dotychczasowe, normalne życie, które wiedliśmy, tak? Bez żadnych ograniczeń e, lub e, poróżnień międzyludzkich. dwa tysiące dwudziesty pierwszy to był taki moment, gdzie to wszystko upadło, tak? Bo teraz tego nie mamy, e, tej pewności losu i stabilizacji, tak? Jest wszystko rozchwiane, zauważcie. I wchodzimy w nowy rok, tak? I ten nowy rok, co nam niesie? Ja tutaj widzę mm, w styczniu, że są wprowadzane e, takie jakby mocne ograniczenia, które co w naszych sercach wywołują? Wewnętrzną pustkę. Od razu tyle, co dosłownie będzie po sylwestrach, e, to zaraz będzie takie boom, wiecie? E, I to ktoś to bardzo szczegółowo zaplanował. Pokazuje się, że nowy rok dwa tysiące dwudziesty drugi to jest otwarcie nowych wydarzeń i nowego pudełka, tak? To jest nowy początek czegoś, e, czego tak naprawdę się nie spodziewamy. Będzie to dla nas rok e, bardzo, bardzo e, taki z przeżyciami, wydaje mi się. Nie będzie należeć do prostych e, tutaj e, roków.
Bo tak, jest nagłe takie ograniczenie cios w styczniu. I jest tu pokazane, tak jakby ludzie byli pozamykani w domach. Każdy się czegoś wewnętrznie obawia, boi. Tęskni za przyszłością, za tą normalnością, co kiedyś była dawniej. E, tak? Kiedyś e, po prostu ludzie bawili się, wszystko tętniło życiem. E, I inna była magia tego wszystkiego, sens. A teraz e, co? Ludzie są pozamykani, jeden drugiego się boi, nie wie, jaką podjąć decyzję. Jest mnóstwo rozczarowań, e, jakichś podwyżek. I wiecie, to, to wszystko no, jest bardzo frustrujące w człowieku. Ale do czego zmierzam? Właśnie tak jakby ten styczeń to już był od razu takim nieprzyjemnym miesiącem. Nie, że oni będą czekać. Nie, nie, to bardzo się będzie działo szybko. Jedno za drugim, jedno za drugim wydarzenie. E, także my będziemy mieć naprawdę poplątanie już w tej głowie. I słuchajcie, co tutaj jest dalej? Tu są jacyś ludzie, grupa ludzi, e, która myśli nad tym, w jakim momencie coś odpowiedniego zrobić. Na pewno e, styczeń to będą informacje e, związane e, z zapikaniami, tak? Ale to będą nowe informacje, pamiętajcie o tym. To się będzie tyczyło, moim zdaniem, w szczególności e, rodziny, kobiet. E, matki będą miały tutaj dylemat przede wszystkim, styczeń, luty. E, co zrobić, jaką podjąć decyzję. I ogólnie jest karta taka jakby rodzina, tak? Głowa rodziny będzie miała problem. Ja to tak odbieram. I to nie będą łatwe decyzje. Na pewno jakieś podróże, słuchajcie, mi się tutaj kojarzą z ograniczeniami. Styczeń, luty. To jest kolejny taki cios, ale którego się nie spodziewamy, ponieważ To będzie coś dziwnego. Nie wiem, czy tutaj rodziny będą chciały jechać na jakieś ferie, słuchajcie, zimowe. I nagle jest jakieś oszustwo. I coś związanego jest e, przede wszystkim rodzina, ale kojarzą mi się dzieci. Dzieci nie będą miały przyjemnych ferii zimowych. Coś będzie nie tak, ale to wiecie co? To jest e, na poziomie światowym, a nie tylko w Polsce. I dzieci poczują taką wewnętrzną pustkę, że dlaczego nie może być normalnie, tak? To jest nasz czas do zabawy, do korzystania z życia. Dlaczego tego nie możemy mieć? No i, i będzie wiele takich rozmów w domu u każdego z Was. I tutaj będzie, będzie takie po prostu um, oj, niepotrzebne emocje, smutek, e, słuchajcie, mm, myślenie, jak tym dzieciom to wytłumaczyć. Także to mi się pokazuje już styczeń, luty przede wszystkim. Zobaczę jeszcze tutaj na Polskę ogólnie. Archaniołowie, pokażcie mi, co się będzie działo w Polsce w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Konflikty na świecie, które zaburzą równowagę tego całego roku, który nadchodzi. Widzę jakieś wewnętrzne, emocjonalne krzyki ludzi. Zamęt w domach. Ale czego ten zamęt dotyczy? Możliwe, że to są nadchodzące zmiany. Ta wiadomość, która pokaże się już, słuchajcie, przełom. To będzie tak, na pewno w grudniu coś będzie, w styczniu, to już po Sylwestrze będzie jakiś całkowity tutaj mm, taki obłęd, że tak powiem. I właśnie tutaj się coś zacznie. Niepokój ludzki.
Zobaczymy jeszcze świat, słuchajcie. Bo to jest wizja dotycząca stycznia, tak? Przede wszystkim są problemy w rodzinach, mogą to być finansowe, e, jak i również e, związane z podjęciem e, trudnej decyzji dotyczącej, e, moim zdaniem, tego, co teraz się e, dzieje. Świat. Ważne wydarzenie w świecie w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jest tu bardzo widoczne w kartach ograniczenie podróży. To się pokazuje na styczeń. Ale wiadomo, że z tym czasem, słuchajcie, kochani, jest różnie, albo to się przyspiesza, albo opóźnia. Więc ogólnie jest wizja, że w nadchodzącym czasie będą ograniczenia w przemieszczaniu się, ale tak jakby ludzie z zagranicy mieli problem, żeby e, przyjechać. I to jest jakieś prawne, e, moim zdaniem, obostrzenie. Bardzo będą weryfikować to służby, słuchajcie, e, na lotniskach, e, przy przekraczaniu granic. Hmm. Chwilowy jakiś kojarzy mi się w styczniu zastój hmm, czegokolwiek, tak? Tak jakby wszystko zamarło, zastygło nagle. Jakiś taki, taka jest próżnia, taki marazm, że nikt nic nie może zrobić, tylko dopasować się do tej sytuacji, tak? I tu rodzina jest jakaś zachwiana w dwa tysiące dwudziestym drugim. E, jakieś jest zaburzenie tutaj, słuchajcie, jest niepokój w rodzinach. E, Nie jest to proste. Coś będzie dużego pod górkę, słuchajcie, żeby nawet utrzymać tą rodzinę. Mm. Ciągle jest wiadomość i karta rodziny. I to się non-stop powtarza, słuchajcie. Widzicie, co się dzieje? Wiadomość i karta dotycząca domu, czyli rodziny. No to tutaj będzie na pewno to w nadchodzącym czasie się pokaże, słuchajcie. Jeszcze zobaczymy. Hmm. Co się wydarzy e, ogólnie w energetyce, tak? Bo to jest też ważna sprawa. Niech mi się pokaże wizja dotycząca energii styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jaki to będzie rok, czas? Izolacja. Kierowanie przez kogoś wydarzeniami. Ucieczka. Dużo ludzi będzie zmieniało, e, słuchajcie, swoje miejsce zamieszkania. Hmm, tak mi się tu przychodzi na myśl. Ponieważ będą chcieli chronić swoje rodziny i to, co mają. Ludzie będą się zastanawiali nad tym, jak zainwestować, co zrobić w tych czasach, żeby przeżyć. Jest to rok taki dziwny energetycznie, ponieważ ja bym go nazwała rokiem bardzo przewrotnym i trochę wchodzi tutaj energia straty i zmian na podłożu światowym i ogólnie w rodzinach po prostu. To, co mi tak przychodzi pierwsze na myśl. Jest tu walka międzyludzka, między sobą. Nierozumienie siebie nawzajem.
I na pewno to jest e, nadchodzący rok będzie rokiem tęsknoty. Tak tutaj, moi drodzy, to wygląda, słuchajcie. Zobaczymy jeszcze z energii run, jaki jest przekaz. Nie chcę się pokazać, słuchajcie, jeszcze raz. Już Wam mówię. Mm. Nieświadomość, podróż, reorganizacja, wzrost, a także rozwój osobowości. Powinieneś uregulować bieg Twego życia. Nie wszystko pójdzie gładko, ale teraz możesz przewidzieć każdą pułapkę. Ale zaczynaj natychmiast. Powiem Wam, że poczułam ciarki na ciele, jak to mm, tutaj sobie uświadomiłam e, tą runą. Także e, moim zdaniem jest to dogłębny przekaz tego, co e, chciałam Wam powiedzieć, czego ten rok będzie dotyczył i jak wpłynie na nasze życie. E, moi drodzy, pomimo wszystko pamiętajcie, że zawsze z każdej sytuacji jest jakieś wyjście. E, nie wpuszczają nas drzwiami, wejdźmy oknem. E, nie oknem, to czymkolwiek, czym się da. Ale słuchajcie, nie ma takiej e, sytuacji, żeby nigdzie nie było tej nawet najmniejszej furtki, szczeliny. Zawsze coś jest, pamiętajcie o tym. E, I nawet jeżeli ten nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie taki, jak ta runa mówi, to musicie tutaj poczuć sobie energię mocy, światła. Każdy z Was ma swojego archanioła stróża, który Was chroni, podpowiada, co jest dobre, co złe. E, wiadomo, czasami robimy pomyłki, no, ale to jest zapisane. Nawet i każda pomyłka w naszym życiu, e, na naszej linii. E, bo ta pomyłka może czasem doprowadzić do czegoś w przyszłości dobrego, tak? E, do rozwiązania jakiegoś problemu czy danej sytuacji. I pamiętajcie, macie Archanioła Stróża, on Wam podpowie, co robić. Kierujcie się nim, e, przede wszystkim swoją intuicją oraz doświadczeniem. Ludzie którzy są światli, zobaczą naprawdę manipulacje bardzo szybko i podejmą działania i odpowiednie kroki. Także ja myślę, że musimy to przejść, bo taki jest los. Urodziliśmy się w tym czasie, w tym miejscu i każdy z nas będzie doświadczał tych zmian na świecie, ale widocznie coś muszą ludzie przerobić. Jedynie przekaz taki mam dla Was w głębi ducha, że nigdy się nie poddawajcie i pozytywnie myślcie, a wszystko się ułoży. Pozdrawiam Was serdecznie. Z okazji, że tutaj są nadchodzące święta Bożego Narodzenia, chciałabym Wam życzyć zdrowych przede wszystkim, radosnych, pogodnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i dużo przede wszystkim dla Was przesyłam dobrej, pozytywnej energii. Do usłyszenia, buziaczki!